Landnama, dzieło trójosobowego studia Sonderland, zostało wydane na Steamie trzydziestego pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Niezależne studio tworzy trójka znajomych z Niemiec, Francji oraz Kanady, a ich gra opowiada historię wikingów wkraczających na tereny Islandii, gdzie naszym zadaniem będzie przetrwanie w tym niekorzystnym i skąpym w żywność środowisku. Tytuł przedstawia nam dwuwymiarową i dosyć skąpą, choć jednak z lekka animowaną w szczegóły lokację, w której wraz z upływem czasu będziemy odkrywać kolejne przynależne heksoidalne pola. Dźwięki to jedynie potwierdzenia kliknięcia w interfejsie gry. Przygrywająca w tle dosyć spokojna i niekiedy posępna muzyka dopełnia atmosfery. Wprowadzająca nas do gry fabuła przywołuje początki kolonizacji północnych, niezamieszkałych terenów Islandii, cechujących się wyjątkowo surowymi warunkami i tym samym trudnymi do przeżycia mroźnych zim. W grze naszym zadaniem jest kolonizacja wysepki podzielonej na sześć różnych części, gdzie każda jest innym biomem pokroju mokradeł, lodowca, zalesionych terenów, łąk, mórz i gór. Każdy z nich daje inne bonusy, które po zdobyciu zostają z nami na resztę gry. Ważne może być zatem to, w jakiej kolejności zdobywać będziemy dane lokacje, co może ułatwić dalszą rozgrywkę. Przekłada się to na obniżenie kosztów przeżycia końcowej zimy, większą szansę na napotkanie wyższych jakościowo pól, wyższą produkcję żywności, czy też pojemniejszy skład. Kolonizację możemy przeprowadzić, wybierając jeden z dostępnych klanów, przy czym one też mają pewne cechy mogące ułatwić rozgrywkę w danej lokacji. Po wybraniu startowego miejsca docelowego oraz klanu rozpoczynamy naszą rozgrywkę. Mapa składa się z heksoidalnych pól, a naszym zadaniem będzie ich rozpoznanie. Dodatkowo startujemy z dwoma odkrywcami oraz budowniczymi, przy czym im dalej od pola startowego, tym wyższe koszta budowy oraz też ilość czasu, jaki musimy poświęcić na zbadanie terenu czy też zbudowanie czegoś. W grze używamy unikalnej waluty, jaką są serca, reprezentujące tak naprawdę ilość pożywienia. Rok dzieli się na dwanaście miesięcy, a co kwartał możemy zebrać plony. Raz do roku trafia się także negatywne zdarzenie, jednak to my będziemy finalnie wybierać, jaka forma katastrofy nas nawiedzi, wybierając tak zwane mniejsze zło. Niekiedy brak możliwości eksploracji, czy też chwilowe zwiększenie kosztów budowy będzie lepszym rozwiązaniem niż utrata kilku jednostek cennej żywności, czy też zmniejszenie ilości uzyskiwanych plonów. Na koniec roku czeka nas mała tragedia, ponieważ na górnej belce ekranu widzimy, ile to serduszek utracimy. Jest to zakres od do i jeśli nie zgromadzimy na koniec roku wymaganej losowanej z tego zakresu ilości żywności, czeka nas definitywna przegrana. I tyle w zasadzie można powiedzieć, jeśli chodzi o główne zasady gry.
Wygrać możemy w jeden sposób. Trzeba pięciokrotnie ulepszyć główną osadę, każdorazowo poświęcając na to pewną ilość zasobów, co znów zwiększa wymóg ilości żywności, jaką musimy zachować na zakończenie roku. Ilość wymaganej żywności, czyli serduszek, zwiększa się z każdą nowo postawioną budowlą, czy też odkrytym polem oraz rozbudową centralnej wioski. A to powoduje, że gracz musi ważyć swoje decyzje i szukać rozwiązań, które to zwiększą przychód żywności, co nie jest wcale łatwe. Na większości pól można wznosić budynki zależne od typu pola, przy czym zwykle można postawić tylko jeden budynek danego typu. Te mogą też w niektórych przypadkach korzystać z przyległych pól, co zwiększy uzysk odnośnie ilości pozyskiwanych zasobów. Przykład: rybak da o jedno serduszko więcej za przyległe pole oceanu, farma za przyległe pole łąk, a drwal za pole z lasem i tak dalej. Budynki można co prawda rozebrać i zbudować je w lepiej położonej lokacji, jednak wiąże się to z utratą poświęconych na to zasobów. Dodatkowo, rozbudowując centralną wioskę, pozyskamy możliwość wyboru mistrzostwa, co przekłada się na trzy wybory. Tu należy rozsądnie rozejrzeć się po mapie i wybrać opcję, która da nam największy zarobek. Każda z map zawiera także jedno specjalne, unikalne pole, a odnalezienie go daje nam duży bonus do kolejnych rozgrywek. Na pole te można natrafić zrządzeniem łaskawego losu lub też wybudować specjalny budynek, który ujawni jego lokalizację. Grywalność. Gra jest regrywalna. Mapy każdej rozgrywki generowane są losowo, zatem każde podejście to ta sama przygoda, jednak rozgrywana w innych warunkach. Wiele tu zależy od szczęścia, co przyniesie nam ze sobą los oraz tego, jak dobrze znamy grę i umiejętnie wykorzystamy każdy z budynków oraz dostępnych typów terenu, by móc tak naprawdę czerpać korzyści z przyległych pól i umiejętnie zwiększać produkcję punkt po punkcie, by zapewnić sobie wystarczającą ilość zasobów do przetrwania zimy. Ocena pozytywna cztery na dziesięć. Zacznę od tego, iż nie jest to pozycja dla każdego. Wszystko w niej jest statyczne, a akcja to powoli odkrywające się przed nami otoczenie, gdzie gracz na spokojnie musi przemyśleć wszystkie za i przeciw odnośnie każdego swojego ruchu, ponieważ gra raczej nie wybacza pomyłek. Trzeba rozsądnie i mądrze planować swoje kolejne posunięcia, gdyż drobne potknięcie może być przyczyną naszej porażki. Przede wszystkim gra jest trudna, szczególnie na początku, gdy nie znamy jeszcze mechanik rządzących grą. Łatwo jest tu przegrać, a to znów powoduje, że może ona nas do siebie szybko zniechęcić.
Ja sam przegrałem pierwsze dwie potyczki, nim załapałem zasady rozgrywki i to, że nie można tu budować czego i gdzie się chce, lecz trzeba liczyć dostępne zasoby i mądrze nimi dysponować. Gra dla wyjątkowo upartych i pewnych siebie strategów. Odradzałbym sięganie po nią mniej cierpliwym osobom. Gra na Steamie kosztuje sześćdziesiąt cztery złote, co jest dosyć wygórowaną ceną jak na grę tego typu. Tutaj warto też zauważyć, że gra ma dostępne demo, więc proponowałbym najpierw zagrać i sprawdzić, czy ta gra Ci podpasuje. W przypadku cen światowych u nas jest to sześćdziesiąt cztery złote, Argentyna to kwota dwadzieścia jeden złotych, a Rosja i Turcja to stopniowo dwadzieścia cztery i dwadzieścia pięć złotych. Strefa euro sześćdziesiąt dwa złote, czyli taniej niż u nas. Gra dostępna jest także poza Steamem oraz w keyshopach. Ceny w keyshopach rozpoczynają się od czterdziestu kilku złotych. W przypadku historii cen to jak widać keyshopy trzymają się jednej wartości, natomiast oficjalne sklepy to oczywiście Steam i tutaj najtaniej było pięćdziesiąt dwa złote i Games Planet za czterdzieści pięć złotych. Patrząc na historię rozwoju gry, to tutaj dwudziestego piątego kwietnia gra zawitała na Steamie, a później zostało udostępnione demo i gra została finalnie wypuszczona. Oceny są mieszane i sześćdziesiąt osiem procent spośród dwustu czternastu recenzji jest pozytywnych. I tu trzeba powiedzieć, że gra też dostała nieco bęcków, jeśli chodzi o oceny negatywne. Wszystkich recenzji jest dwieście trzydzieści sześć, z czego negatywnych to siedemdziesiąt dwie sztuki. Nie ma recenzji w języku polskim, natomiast jeśli chodzi o negatywne, to narzekają, że cena jest nazbyt wysoka, czy też gra jest nazbyt trudna. Teraz tak, gra ma obsługę kontrolerów i powiem, że jestem zdziwiony, ale kon-, na kontrolerach gra się bardzo dobrze. Gra działa na Steam Decku i to zarówno z użyciem gałek, jak i też nieco prostszą metodą jest klikanie po prostu palcem na ekranie. Minusem tej gry na Steam Decku jest to, że są dosyć małe opisy, jeśli właśnie chodzi o to wprowadzenie, ten tutorial, natomiast sama gra jest grywalna i czytelna. Tu jest jeszcze informacja, że gra ma wsparcie dla Steam Clouda, ale u mnie to nie zadziałało. W żadnym wypadku gra z peceta nie synchronizowała się z Steam Deckiem i w drugą stronę. Wygląda na to, że każda z platform ma oddzielne save'y. Następne ale gra nie posiada języka polskiego. Co prawda nie ma tutaj na zbyt dużo czytania, ale ważne jest to, żeby zrozumieć, jak gra działa i co do czego służy.
Mamy także piętnaście osiągnięć możliwych do zdobycia. Ile czasu zajmie nam przejście? Tutaj wypowiedziały się jedynie trzy osoby. Jeśli chodzi o czas przejścia, to tutaj główną historię można przejść w trzy i pół godziny. Natomiast główna i poboczne to nieco ponad czternaście godzin. Ile osób w to pogrywa? Ciekawostka, tak w sumie dosyć dużo jak na tego typu grę. Tutaj po starcie było dosyć dużo grających i stopniowo ich ilość topnieje. Gra po instalacji zajmie sto osiemdziesiąt siedem megabajtów na dysku. W przypadku pobierania gry do pobrania będzie sto trzydzieści jeden megabajtów. Zapraszam Was także do odwiedzenia mojej strony W W W pod adresem jakżeby inaczej hakimodo kropka p l. Znajdziecie tam zarówno recenzję tej gry, jak i też recenzję innych gier, które poprzednio opisywałem. Jeżeli jeszcze nie jesteś subskrybentem mojego kanału, zapraszam do dołączenia do grona moich widzów. Zostaw lajka, wrzuć komentarz, podziel się swoimi uwagami. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnej recenzji. Zapraszam Was także na mojego Discorda. Jeśli masz chęć po prostu porozmawiać, to zapraszam, będziecie mile widziani, link w opisie. Podobnie zapraszam także do swojej grupy Steam Widzowie Hakiego i tutaj mam system kuratora, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany tymi grami, które ja polecam, które mi się nie podobały, które są takie, można powiedzieć, nijakie, nie wiadomo w którą stronę, zapraszam do obserwowania kuratora, link także w opisie.